Ech, już goglam, bo nie wytrzymam. O kurwa mać. O shit. Ktoś tu armatę ma ze sobą. Jest awkward. Nie grałeś w trójkę? To z kim ja rozmawiałem? No to ci... Dobra, to nie było tematu, bo nie chcę ci spoilować. A propos braku głowy. A, no tak, zapomniałem, że ty lubisz spoilery. No to skoro, jeżeli ktoś nie chce spoilerów i nie grał, to nie słuchać teraz. To powiem ci tylko tyle, że tam w dodatku Serce z kamienia jest człowiek, który dosłownie traci głowę i dalej żyje, nie? Olgierd ma na imię. I tak mi się skojarzył właśnie Olgierd. No wiesz co, że bardzo go przypomina Olbrychskiego? Bardzo go przypomina, nie? To jest taki typowy sarmata. W Panu Wołodyjowskim jego postać... On, kurwa, jak ona się nazywała? Nie pan Wołodyjowski. Potop. O, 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 o. Chyba tak, chyba to w Potopie było, ale... Kogo on wtedy grał? Nie mogę, nie mogę sobie teraz przypomnieć i mnie to drażni. On z panem Wołodyjowskim miał starcie dość... E, dość dobrze zrobione i oni się faktycznie napierdalali i sobie robili krzywdę przy okazji. I pamiętam tą scenę walki, bo była świetnie zrobiona. Jak na tamte czasy. Nie mogę sobie przypomnieć jego postaci, jak ona się nazywa. Zabije mnie to zaraz. Bo będę musiał to wygoglać, bo inaczej przecież jebca dostanę. O, deszcz się uspokaja. Jak fantastycznie. Ech, już goglam, bo nie wytrzymam. O kurwa mać. Ktoś. Słyszę, że ze skałki skacze. O shit. Ktoś tu armatę ma ze sobą. Czekajcie, o fuck. Kurwa, co jest? I fucked up. It's awkward. G G.
No i prawie mnie zabił ten potop, kurwa no, mało brakło. Kmicic, to jest. Jesus!
One pair of pants later.
Dobry klip będzie z tego. Dwa boby versus jeden bob. Who would win?
Don't forget to subscribe!